Siema, jestem satjoW, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić łatwego wirusa w notatniku. Jest to zamulacz. Na początek tworzymy sobie dokument tekstowy, otwieramy go i piszemy to, co jest napisane u mnie. Nie wnikajcie w napis po dwukropku, wpisujecie tam co tylko chcecie. Dalej wpisujecie start i minimalizujecie okno, nie zamykajcie, bo wrócimy do niego. Otwieracie ponownie dokument tekstowy i wpisujecie to co ja. Po nawiasie można wpisać dowolny tekst, który będzie wyświetlany w okienku. Teraz robimy typ okienka, ja zalecam 4 plus 16, żeby było wiarygodniej. Ponownie otwieramy cudzysłowie i wpisujemy nazwę okienka. Zamykamy nawias, zapisujemy plik jako, uwaga, teraz ważne, wpisujecie dowolną nazwę, najlepiej error lub coś takiego, a końcówka nazwy musi być taka jak na filmie, czyli .vbs. W moim przypadku nazwa to straka, tak się prezentuje wirus, ale my go rozbudujemy. Obok start wpisujemy nazwę naszego wirusa, potem dodajemy końcówkę .vbs. Teraz wpisujemy niżej go to i nazwa po dwukropku, czyli w moim przypadku Putin sraka. Niżej wpisujemy lub i zapisujemy plik jako, uwaga, znowu ważne, nazwa pliku dowolna, ale końcówka .bat. Gdy już zapisaliśmy, możemy zamknąć notatnik i włączyć zamulacz, ale radziłbym być przygotowanym. Aby włączyć program, musimy zamknąć wiersz poleceń. Mój komp jest zdrowy, luz, to tyle, papa.